Witajcie, gołąbeczki. Pierwszy dzień w Sopocie, znaczy się drugi. Wstaliśmy rano o godzinie której? 10?
Ja o 9.
A ja o 8. Ty o 9?
No po 9, no.
Nie, co ty, ty wstałaś? To ja wstałem o 8. No dobra, nieważne. Idziemy na rynek w Sopocie. Najbardziej lubimy takie właśnie klimaty.
Smaczki. O, tutaj zobacz, jest napisane słodki pchli targ, no.
Marketplace. Pchli targ. Zaraz zobaczymy, co tu się wyprawia. Co tu się wyprawia?
Zobacz, to jest 10:14.
No.
To my idealnie przyszliśmy.
No. No idziemy, zobaczymy.
Ale hala.
Co tu mają za jakieś... Może będą ryby? Dzień dobry. Paszteciki. Kury całe. Ogrom. Kurki i kury. <laughs> Kurki i kury.
Ale chleby ładne. Szkoda, że nie jemy.
Myślałem, że chcesz złapać tego.
Nie. Super, jakby coś o ziołach.
O ziołach?
O ziołach, o takiej medycynie chińskiej, jakbyś coś znalazł.
O, tu masz. Magiczne jedzenie.
<laughs>
Piersi. Nie pokazuj cycków tu na antenie.
No to bym wzięła.
<laughs> Tak? Zapytaj się o cenę. Sporo. 3 dyszki?
No sporo, 3 dychy na takie targi. Bez przesady.
To jest targ, żeby dawać 2 dychy.
No ja właśnie chciałam mi powiedzieć, że 2 dychy mogę dać.
To jest skarbie targ, targu się.
Te cztery. To powinno być tak, 30, 20, 20, 10, czyli by było ile?
Mhm.
50, 70, 80. Dobrze policzyłam? Tak?
Mhm.
30, 50, 70, 80.
Mhm. Mhm.
80 to 70. Dychę wam zjadę.
65.
No to już wam naprawdę.
Nie, to jest 60, to jest 4 książki.
No.
60, nie.
No.
To jest za 60 idzie.
Co?
60. Nie nawet 60, za 60. To jest raz, dwa, trzy.
30, ta 20 to jest 50, 20 to jest 70, 10 to jest 80.
Tak. 50. No to ta jest gratis.
No. No to jest gratis, tak.
No ale ta jest za dychę.
Jest 70 zł.
Tak, to jest gratis za dychę, to jest gratis za dychę i dychę łopustu.
No nie, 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 7 dych. Nie, nie, nie. Ja tutaj płacę też, nie?
Wiem.
Nie jeszcze...
Dla kogo?
No dla Miśka i dla Oli. Może to przylecą.
O Jezu, zobacz jaka faja. To jest fajka?
No, taka shisha.
Kiszka. Co?
To kupię.
Propolisu?
No.
Może pani ma tak już zrobione. No i mamy propolis, mamy pierzgę, mamy i mamy co jeszcze mamy?
Borówkę.
Borówkę.
No to czekaj, chociaż to trzymaj.
No to będę trzymał. Moja kobieta pół targu wykupi zaraz.
Zakładam sobie bułę. A jak on jest zrobiony, że tam jest kapusta jakby zmielona w
Co już kupiłeś?
Widzi pani co, liść kapusty jest na dole.
środku? A.
Na dole i wtedy ciasto jest kładzione na liść kapusty, no i to się piecze.
Okej.
Tak jest na liściu chrzanu też, to takie receptury przedwojenne.
I jakby troszeczkę ta kapusta tam wchodzi?
Daje wilgoci, trzyma tą wilgoć w środku, no i też się nie spali od dołu, można dłużej piec.
Aha, super. Dziękuję bardzo. Żytni pieczony na liściu kapusty bez pszenicy, żeby misiek to zjadł.
Pieprz. Szukamy pieprzu. To taki mały straganik. Fajnie to wygląda. Tak powinno być. Już mamy. Jeszcze wiedziałem, że coś sezam, sezam.
No to z pół kilograma może.
Mam plusa, przypomniałem sobie sezamie. Co jest?
Dynka pokrojona już.
Zakwas.
Ale ja jeszcze nie jadłem, tak, bo
Ja bym wolał w taki serowy kupić, wiesz?
A, no dobra.
Kryształy. Boris Brejcha, zobacz. Boris, kupimy Borisowi.
No my jesteśmy na tym targu.
Kupimy Borisowi maskę? Maska Borisa. Co to jest?
To poczekajcie na nas, to zjemy śniadanie.
Można sobie spróbować.
Papier, folia, wszystko, a tego nie.
Są rybki, ale rybki. Można kupić sobie rybę. Proszę, śledzie.
Ale łosoś,
No, rybie, rybie. Halibut 58 zł.
A taka torebka do pieczenia nie może być?
Tu masz sery.
Tutaj zobacz, ile tego też.
Sery masz.
Dzień dobry.
Kozieradka, kminek, pikantny orzech, zioła, czarnuszka, czosnek z młodych serów, dojrzałe sery, twarożki z kwaśnego mleka, jogurt, a tu krowa.
Mhm.
To już takie wyraźniejsze, niektóre już aż śmierdziuchy.
Okej.
Lubi pani takie mocne?
<laughs> No, bo nie jadłam nigdy, to może bym spróbowała. A ten jest jaki?
Z orzechem. Nie, on nie będzie aż taki mocny. Taki średni, no.
No to taki średni. No to wezmę ten.
To ten będzie bardziej łagodny, bo to jest to samo. Który ma być? Ten za 19?
No tak. Mhm.
Proszę bardzo.
Jak ci się, skarbie, podobało?
Bardzo.
Przyzwoity targ?
Bardzo przyzwoity.
No i dobrze.
Wypasiony wręcz.
To jest ulica Krzysztofa Klenczona. Jastrząb. Pozdrowienia z Sopotu, Darku. No i ruszamy, proszę Państwa, o meniki. Pokolenie techno. Skarbie? Jak tam?
Pokolenie techno.
Pokolenie techno. Idziemy na Borisa Break. Ha. Ha, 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 ha. No i jesteśmy, szaleństwo się zaczyna zaraz. Przeszliśmy przez bramki, przemyśleliśmy dużo towaru. I jedziemy <laughs> na balet. Leroy, lecę, zobacz. Specjalnie dla grupy do wzięcia DJ Martinez Hauer.
Ale sieczka. Już 2 godziny sieczki. Za 3 minuty gwiazda wchodzi. Zmiana DJ-a. Wchodzi gwiazda, na którą przyjechaliśmy. Boris Brejcha.
Pozdrawiam z koncertu Borisa Brejcha. Brother. Pokolenie techno. Piąta godzina trwania.
Koniec.